Tu mamy arbuza.
Mówić.
Widzisz, jak on się pięknie krzewi?
Tak.
Tak. Tylko że te pędy z tego pierwszego krzewienia są o wiele słabsze niż ten pęd główny, z którego się nawet startowała.
Mhm.
Tak?
Tak.
I teraz tak, na tym pędzie na pewno szybko zawiąże się owoc.
Tak.
Ale jeden. I wszystko będzie traktowała roślina jako jeden pęd od ziemi. Jeżeli chcemy, żeby zawiązała nam ze 3-5 owoców, to ten pęd pierwszy można skrócić za piątym liściem. Czubek. 1, 2, 3, 5. Tu. O. I teraz wszystkie owoce zawiążą się równocześnie z tych bocznych pędów, tak? I będziemy mieli ich po prostu więcej na raz. A tak jeden przejmuje dominację, reszcie nie pozwoli rosnąć.